Historię najsłynniejszego polskiego bigamisty, czyli głównego bohatera sztuki Mayday, zna chyba każdy z Was. Natomiast tym razem mamy dla Was szczególne zaproszenie do Teatru Bagatela na nową sztukę Mayday odNowa, którą wyreżyserował Artur Barciś. A kto będzie głównym bohaterem i co zobaczymy na scenach teatru, o tym opowiedział nam sam reżyser.
To jest właściwie inna sztuka. To jest niby ta sama historia, ale ponieważ zmienia się zupełnie kontekst, ponieważ główną bohaterką jest kobieta, a nie mężczyzna, i to kobieta ma dwóch mężów, a nie mężczyzna ma dwie żony, to ta sytuacja, chociaż historia jest ta sama, zmienia się bardzo. Poza tym bardzo mi zależało na tym, żeby ta farsa nie była farsą, żeby była po prostu bardzo dobrą komedią. A komedia to jest taki rodzaj teatru, w którym wszystko właściwie mogłoby się zdarzyć.
W Krakowie trwają Mistrzostwa Europy w amfutbolu. Podczas tego niezwykłego turnieju, którym ambasadorem jest Robert Lewandowski, zobaczymy aż 14 reprezentacji, a nasza drużyna rozegra 6 meczów. Reprezentacja Polski idzie jak burza. W meczu otwarcia wygraliśmy z Ukrainą 3-0. Natomiast w drugim meczu Mistrzostw Europy Amp Futbol reprezentacja Polski rozbiła Izrael 8-0 i wywalczyła sobie awans do ćwierćfinału. Dziś kolejne spotkanie. Biało-czerwoni zmierzą się z Hiszpanią, a już 19 września na stadionie Cracovii odbędzie się wielki finał mistrzostw. Konkursy, warsztaty i akcja rozdawania sadzonek to tylko wybrane atrakcje, które przygotował Kraków z okazji dwóch wydarzeń, które już na stałe wpisały się w kalendarz imprez miejskich. Po raz kolejny bowiem Kraków weźmie udział w Europejskim Tygodniu Zrównoważonego Transportu oraz w Europejskim Dniu Bez Samochodu, który przypada na dzień 22 września.
A teraz idealne miejsce dla miłośników przyrody i to tej obecnej, jak i tej historycznej. Można się tutaj dowiedzieć wszystkiego na jej temat. Są również warsztaty oraz oczywiście wystawy ekspozycyjne. A gdzie jesteśmy? W nowo otwartym Centrum Edukacji Przyrodniczej UJ-u.
Ja dziś robię skamieliny. Widziałem różne zwierzęta, ptaki, rośliny. Najbardziej mi się podobają zwierzaki. Są fajne rzeczy różne.
Każdą porażkę trzeba przekuć w sukces. Przedstawiciele naszego miasta, którzy byli w Lahti i brali udział w finale Zielonej Stolicy Europy, doskonale to wiedzą. W tym roku niestety się nie udało, aczkolwiek w historii tego konkursu żadne miasto, które startowało za pierwszym razem, nie wygrało. Więc trzymamy dalej kciuki i czekamy za rok.
Miasto Kraków, które jest w finale, to jest ogromne wyróżnienie i tu przede wszystkim należą się słowa uznania, przede wszystkim dla krakowian, za to, że codziennie zmieniają Kraków, za to, że codziennie akceptują te zmiany proklimatyczne, które czasem wiążą się z tym, że trzeba zmienić swoje przyzwyczajenia, że trzeba zmienić swoje nawyki, ale coraz bardziej stajemy się odpowiedzialni, więc myślę, że jest to ogromne wyróżnienie przede wszystkim dla krakowian.
W tym roku postanowiliśmy wspólnie z Krakowskim Biurem Festiwalowym stworzyć wystawę okładek powieści Lema. Jest to 5 różnego rodzaju lokalizacji na terenie plant krakowskich, a początek jest na placu Jana Nowaka-Jeziorańskiego przed Galerią Krakowską, gdzie prezentowane są okładki Solarisa. Wydaje mi się, że dla tych, którzy są fanami Lema, będzie to ciekawe wydarzenie.